Halo? Witam. Jestem Marcisław, wy jesteście, jak włączyłem grę, to Wiktoria zaczęła biegać po pokoju i właśnie wlazła do innego pomieszczenia. The fuck? Nieważne. Została nam jedna mała rzecz. Konkretnie wydaje mi się, że tylko czasówka. Ale mamy jeszcze telefon, który muszę podłączyć gdzieś. Ale gdzie? A, dlatego właśnie polazłem do tego pomieszczenia. Czy dźwięk się dobrze nagrywa? Idealnie się nagrywa. Gdzie go mam niby podłączyć? Tu?
I hope I'll be able to access the files from the control post.
A, bo to jest kołkutr. To jest ciekawe. Strasznie dziwna rzecz, że w grach komputerowych pokazanie komputera jest kurde strasznie trudne. Dane ze smartfonu, podaj hasło. Było gdzieś powiedziane, że Nemesis? Kliknąłem. <clears throat> Nemesis A84571. Czy to jest mi potrzebne? Ja to sobie zapiszę. To jest na pewno jest 8? Chyba raczej 6. Tutaj jest jakby przerwa. Dobra, zobaczymy. Zapiszę oba. I 8, i 6. Notatki ofiary. Sally Duke. Pasująca rola Sally Vaughan. I Wanted Wings 1941 Susan Clarelli. Pasująca rola Susan Cleaver. <clears throat> Saigon 1948. To już wszystko było. Jedną z nich zabiję ja, a resztą zajmie się Curtis. Dopilnuj, żeby przestrzegał zaleceń. Morderstwa muszą mieć taki przebieg, żeby ponad wszelką wątpliwość przypisano je mordercy ze wschodniego wybrzeża. Bezwarunkowe posłuszeństwo Curtisa naprawdę mi imponuje, ale jestem w stanie zrozumieć, dlaczego wyrzucono go z piechoty morskiej. Jego skłonność do zadawania Tortur na pewno postawiła przełożonych w trudnej sytuacji. Ciekawe, czy Vic zdoła uzyskać nad nim przewagę. Przekonywanie Carsona nie wymagało zbytniego wysiłku. Cymbał ma nadzieję, że go wypuszczę, kiedy skończę. Jak słyszał błagalne jęki Sally Duke podczas kręcenia filmu, to nieźle się podniecił. Zupełnie jakby przestał zauważać moją obecność. Zobaczymy, czy dobrze odegra swoją rolę. Nie mam kompletnie pojęcia, jakie są relacje między tymi trzema mordercami. <clears throat> Do czegoś mi to hasło jest potrzebne, ale nie mam pojęcia do czego. Okay, to jest chyba wszystko, co mogę zrobić przed czasówką. Mam w ekwipunku cały potrzebny shit? Chyba tak. No to przechodzimy do drugiego pomieszczenia. <clears throat> Czemu ta muzyka tu gra? Weź wyłącz to. Bo mnie już drażni.
I've already seen this type of lock. A receiver can be hooked to it. The outlet is different from the one I saw in the cellar.
Nie mam pojęcia, co to znaczy. Użyj klucza. Zapiszmy sobie zaraz przed wejściem. I powinno być K. Jedna rzecz nie daje mi spokoju. Można włączyć menu główne escape'em, ale nie da się z niego wyjść escape'em.
Are you okay, Hernandez? I'll get you out of here.
If you're hearing me, ladies, it's because I'm dead. It's very upsetting, really. But don't be sad. I'm not done with you. I'm a meticulous planner, and I don't like to lose, so I've prepared everything in case I can't join you for the finale. Vic, my dear partner, you betrayed me. Are you going to let Hernandez down too? It's an interesting dilemma. In a few minutes, 5 TV's most famous star will fry in an electric chair. Unless you, Vic, manage to prevent this unfortunate event.
If you fail, the fun's over for her. Game over. But Hernandez's death will unlock the hatches. You see, I'm not so bad. I'm giving you a way out. The cameras will carefully record everything that transpires, and the video will be broadcast live over the internet. Consider it a little homage to the East Coast Killer's artistic work. He knew how to film suffering like no other. One last thing, Vic. No second chances. If this were a video game, I'd program it so that you couldn't go back and try again.
Mogłem to pominąć, bo słyszę to i od razu dostaję...
Enough chit-chat. Get ready, ladies. It's your move.
Did you hear me? You only have one chance to save me, McPherson. Only one chance.
Wiecie, jest cienka granica między rzuceniem zabawnego oczka do gracza, a bycie pretensjonalnym dupkiem.
This metal cover is protecting something. There's no time to fiddle with it. A few well-placed bullets should take care of the bolts.
Okej. Ale nie mogę strzelać z pistoletu. Nie da się w to... Co jest? A, muszę się odsunąć. Ale gówno. Nosisz przy sobie narzędzia.
An electric dimmer. I gotta find a way of blocking it. I need insulating material if I don't want to get electrocuted in the process.
Izolowane obcęgi.
Bad idea.
Co to jest oznaczone 8? No to wygląda. Aha, 8. Co? Pasek miedzi?
This can't.
Foam insulation. I can't pull it out with my bare hands.
This can't.
Obcęgi? Czego mam użyć w takim razie? Noża? Mam zapierdalać. <laughs> Jak mnie ta gra drażni.
Bad idea.
Nie?
It's not this.
I hear a hum coming from the shackle.
A, muszę je rozciąć najpierw.
It's not this.
Nie?
It's not this.
A mogę ją zabić po prostu?
This can't.
I hear a hum coming from...
Czegoś muszę użyć.
This can't. It'll never. It'll never.
Może muszę coś połączyć.
O! O! Próbuję nie zacząć rzucać jakimiś wyzwiskami w kierunku tego debila, który wymyślił, że żeby połączyć kabel z zaczepami, to trzeba najpierw ten kabel odciąć po kawałeczku obcęgami. Sztuka po sztuce. I dlaczego sztuki tego kabla się nie stakują? O, cały mi się skończył. 4 sztuki. Teraz mam ich użyć? Tak. Tylko po co?
I hear a hum coming from the shackle.
Co mi to daje?
This can't...
I hear a hum.
It's not...
Trzeba iść po resztę rzeczy. Ten cholerny szklany ekran mi przeszkadza. To jebać ten interkom. Reszta rzeczy. Potrzebuję noży. I nie mam pojęcia, co tam jeszcze może być użyte. Mam wszystko, co było używalne. Te szafy raczej nie są używalne, tam po prostu mogłem przyczepić nadajnik.
It'll never work.
Dlaczego w ogóle jego wytrych jest inny niż mój? Mogę go z czymś połączyć? Tak. Elektroniczny wytrych okras z paskiem cokolwiek. I teraz działa. Jak to działa? Co ja właśnie zrobiłem?
Oh my God, will this never end?
Let's stay calm. Hernandez, try to find a way to open the hatches. I'll take care of this trap.
Okay. What do I do?
You know how to use a computer. Look on the console behind the glass. Maybe there's a hidden command or something.
Okay, McPherson. We have to make it out of here. This is going to be such an amazing scoop, a 5 TV exclusive.
Oh, yeah. Where are my priorities? Move it, goddamn you.
Cała ta rozmowa była, no okej, ale na cholerę ta czasówka w trakcie rozmowy jest. <clears throat> Co mam właściwie zrobić? Znajdź i rozbrój bombę. Jeden z liścików. Zbadaj ślady, aby lepiej zrozumieć całą sytuację. Nie chce mi się już.
A dimmer must have been used to control the current to the electric chair. It's no good now.
Mogę coś tu jeszcze zrobić? Mogę coś wyciągnąć z tego potencjometru.
It's not... It'll never... It's not... It'll never... This... It's not...
Jestem o tyle. Ja zaraz pokażę ile. O tyle. Od rozwalania tego wszystkiego w drobny mak.
A dimmer must have been used to control the current to the electric chair. It's no good now.
Coś tu jeszcze widziałem. Nieważne.
The needle must measure the current flowing through the chair. All the circuits are burned, but the keypad box seems intact.
O. A, dobra, ja już w takim razie wiem, co mam zrobić. O Jezu.
To znaczy, że muszę tutaj przynieść tą klawiaturę i wpisać hasło w każdej tej skrzynce, w którejś w końcu będzie bomba. Jak to szło? Gdzie ja to mam zapisane? Tutaj A64571. 6 albo 8. A64571. O, jest.
Oh man, looks like a bomb, and not a little one. This box seems to be linked to the countdown clock. It looks like a switch, placed to interrupt the power at a certain point.
Zapisz mi to jeszcze raz.
I need a pair of pliers to cut these wires.
Co to mamy w ogóle? Potrzebuję informacji. Mam gdzieś zapisane jakieś daty na przykład? Bo to brzmi jak daty. Przynajmniej niektóre. To z komputera się nie zapisało, tak? Fuck. Spróbujmy 1600? Dziwna data, ale okej. Okej, to tak nie działa. 33 jest dobre. 25 i... Fuck.
The bomb! It hasn't exploded! McPherson, we did it!
Nie mam pojęcia, co ja zrobiłem. <clears throat> A ktoś się do nas dospawał. Ciekawe, ile miesięcy tam siedziały. Jeżeli to jest koniec, to ja nadal nie mam pojęcia, jaki jest sens tej gry.
Excuse me, can I borrow your phone? This is Paloma Hernandez. Give me Simmons. I have an incredible scoop.
Nie ma napisów.
Hey.
Wzięła telefon, dzwoniła do szefa i... Nie mam pojęcia dlaczego... Po co w ogóle ta gra powstała? Jedynka skończyła się tym, że pozbyliśmy się jednego mordercy, który nie umarł, najpewniej tylko zniknął, bo ciała nie znaleziono. Dwójka miała iść dalej tym tropem. Zaczyna się dwójka, nic o poprzedniej sprawie, możemy sobie po prostu przeczytać jakieś tam dokumenty z tej sprawy i wchodzimy w jakieś tam popierdółkowate morderstwo w Maine. The fuck? A dowiadujemy się, kto był mordercą tamtej sprawy? W cholernym retrosie. Nie widać w ogóle nazwisk przez to, że ta rozdziałka jest taka niska. No, fabularnie ta gra jest gównem. Nic nie ma najmniejszego sensu. Graficznie też jest gorsza niż jedynka, co jest dziwne. Bardzo dziwne. Miejscówka jest no, nawet okej, prawie okej. Jest trochę nieprzemyślane to, w jaki sposób się poruszamy po tym miejscu i które sekcje są nam zamykane, dlaczego są zamykane. Czasem jakieś drzwi są po prostu zamknięte, czasem nie. Ale inne wejście do lokacji jest otwarte, można do niej wejść, ale wszystko jest nieinteraktywne. A i Hoker, no, jest po prostu idiotą. Chociaż może jakbym miał tę mistyczną wiedzę, którą twórcy zachowali dla siebie, to może bym bardziej wiedział, o co mu chodzi. Nie mam pojęcia, o jaką zdradę mu chodziło. Jaka była jego relacja z tymi dwoma pozostałymi mordercami?
To, że on cały czas był ten jeden kroczek przed nami, ta lista, którą na końcu znaleźliśmy, że on wszystko zaplanował, nawet to, w których momentach i w jaki sposób Wiktoria go zabije pozostałych morderców. On miał skrypt gry w swojej łepetynie. A, i to, że jest w tej grze system ekwipunku, który się zapycha, czyszcząc jedno pomieszczenie, to jest największe gówno z gameplayu, zaraz obok nudy i czasówek. Well, <laughs> na szczęście wiem już, co się wydarzyło po Still Life 1 i nie muszę nigdy więcej się tego dowiadywać, a jak ktoś to obejrzał, to mam nadzieję, że nie musi w to zagrać. Podejrzewam, że chcieli z tego zrobić jakąś większą serię, w której byłoby po prostu w każdej części inne morderstwo, ale po co? Po co robić serię rzeczy, które nie są ze sobą w ogóle powiązane? Nieważne, tutaj możemy zakończyć i zająć się jakimiś ciekawszymi grami, więc ja byłem Marcisław, byliście wy. To było Still Life 2. Nie ostatnia gra od Microïdów, którą mamy do przejścia. Chociaż następne mnie lekko przerażają, bo wyszły po niej. No cóż, kochane dzieci Boże, siema.